Dzień dobry, witam serdecznie moje koleżanki rękodzielniczki. Kolejny filmik na temat rękodzieła, tym razem o świętach wielkanocnych. Nieodłącznie ze świętami wielkanocnymi kojarzą nam się jajka. Jajko jako symbol życia przebywało z nami już od dawna, w różnych technikach ozdabiane. Najczęściej były to techniki na wosk, czyli farbowane jajka w łupinach, w owsie, na kolorowo. I wzór był robiony takim specjalnym przyrządem z wosku i później ten wosk się po prostu wytapiało. Następną techniką, którą wszyscy na pewno znamy, gdzieś tam może kiedyś robiliśmy, to była technika wyskrobywania. Również się jajka gotowało, farbowało w różnych barwnikach i później jakimś ostrym narzędziem wyskrobywało się wzór. Ja dzisiaj tutaj chcę pokazać <clears throat> mniej tradycyjne techniki, bardziej współczesne, jajka, które trudno nazwać pisankami, bo to są raczej strojne jaja wielkanocne i w ten sposób lepiej to nazywać, bo pisanka to tak kojarzy się bardziej właśnie z tymi technikami, o których wspomniałam wcześniej. Dzisiaj chciałam pokazać taką krótką wycieczkę po różnych technikach, różnych sposobach, w jaki możemy jajko udekorować. Najbardziej takim najprostszym sposobem, który już dosyć dawno istnieje, to jest dekupaż. Dekupaż to jest jajko, styropianowe jajko i na to naklejane różnego rodzaju wzory z serwetek, z papieru ryżowego. Można również same swoje wycinanki zrobić jakieś i również na to nakleić. Bardzo dużym dobrodziejstwem jest teraz to, że posiadamy właśnie takie wzory, takie jajka styropianowe, które można bez problemu kupić w sklepach i można się w ten sposób pobawić. Dekupaż, wiadomo, farbą jajko styropianowe, następnie klejem, jakimś PVA lub wikolem przyklejamy wzory i możemy jeszcze dodatkowo to ozdobić, czyli dorobić jakieś tło zwykłymi farbami plakatowymi czy akwarelowymi. Całość takiego jajka wykańczamy lakierem akrylowym, żeby zabezpieczyć to przed wilgocią, przed jakimiś tam szkodliwymi warunkami. Tutaj pokazuję taki przykład jednego jajka styropianowego z właśnie metodą decoupage. Następne jajko również metodą decoupage, też takie większe, To jest trochę taka technika mieszana, bo tu jest i dekupaż, i foremki, wyciski z foremek silikonowych, dokończone, doklejone jako tło, jako taka ozdoba, jako wypełnienie całego tego jajka. Wykończymy jakąś serwetką, jakąś koronką, sznurkiem. Można tutaj takie perełeczki poprzyklejać, to już tam jak tam fantazja podpowiada. Kiedy robimy takie jajko, to musimy sobie zadać pytanie, czy ono ma być jajkiem takim leżącym, gdzieś położonym, czy ma być wiszącym. Wtedy musimy pamiętać o zrobieniu jakiejś zawieszki. Jajko, które leży, możemy również na takim wianuszku postawić. To jest wianek też styropianowy, może to być wianek ze słomy, może też wianek można zrobić z takich gałązek wierzbowych. Owijamy jutą i ozdabiamy piórkami, jakimiś kwiatkami i wtedy taki wianeczek może być wiankiem, który powiesimy sobie gdzieś tam na drzwiach czy w oknie, ale również możemy położyć na parapecie czy na stole i zrobić taką aranżację świąteczną właśnie wkładając takie jajko dekupażowe. Również dekupaż mamy w tych propozycjach. To jest jajko wycięte z sklejki, pomalowane i na tym jest też naklejony serwetka z dekupażem. Do tego jest jeszcze doklejona połowa jajka plastikowego, takiego akrylowego i wykończone jest to wszystko też również wyciskami z foremek silikonowych. Też bardzo fajna propozycja właśnie do powieszenia w okno. Również widziałam sposoby zastosowania tego jako kartkę świąteczną, bo tu z tyłu można ładnie wypisać życzenia i fajny pomysł kartki świątecznej. Też wykończone jakąś tam wstążeczką, koronką, co bardziej pasuje nam do tego stylu, co będzie nam tu pasowało, to w ten sposób możemy sobie też wykończyć. To można robić na różnych stylach takie jajko, bo tu jest jaśniejsze, tu jest takie ciemniejsze. Kolorystyka również dowolna, tak jak nam tam pasuje. Też można dobrać sobie takie jajko do aranżacji mieszkania, do kolorystyki, której będziemy robić inne ozdoby świąteczne. Również tutaj dekupaż jest. To jest robione jajko akrylowe, przezroczyste, ozdabiane dekupażem od środka, bo tamte techniki, które pokazywałam, to ozdabiamy z wierzchu. Tutaj jest już troszeczkę trzeba umieć bardziej się w to wszystko bawić. Troszeczkę to jest trudniejsze, ale również bardzo efektowne. Też wyklejamy dekupażem od środka i ozdabiamy również tymi wyciskami z foremek silikonowych. To są takie fajne trzy propozycje. Tu jest jedno jajko. Tu jest akurat, tam w tamtych były użyte serwetki, tutaj jest użyty papier ryżowy. Myślę, wydaje, że Dla mnie papier ryżowy jest taki bardziej fajniejszy w pracy, bo on tak szybko nie rozmięka, ładnie się układa, ładnie się naciąga. Tu jest taki vintage'owy króliczek fajny i taki jakiś widoczek. No, tematyka dekoracji to tak jak po prostu no, każdy ma swoje, jakieś tam coś mu się podoba, gdzieś zobaczy, coś go zainspiruje i może sobie w ten sposób to ozdobić. Kolejną techniką, która tak bardziej nam się kojarzy właśnie z taką wsią, to jest taka fajna technika, to jest jajko ozdabiane wiórami osikowymi. Wióry osikowe ja kupuję w takim sklepie, który takie, to jest, zdaje się, Kozie Głowy koło Częstochowy. Tam jest taka firma, która prowadzi również warsztaty, pracuje się właśnie z takimi różnymi ozdobami z tych wiór osikowych. Te wióry osikowe można zastąpić zwykłym papierem takim rysunkowym, różne takie kształty dachówkowe wyciąć z tego papieru i tak jak dachówkę układać jedno na drugim. Bardzo fajne to jajko, takie oryginalne, niepowtarzalne. Te osikowe wióry bardzo ładnie ozdabiają. Również taki prosty wiejski styl to jajko ozdobione sznurkiem. Po prostu zwykły sznurek jutowy zawijamy, owijamy, tutaj robimy jakąś ozdobę i to jest też takie fajne, taki styl ciekawy. Jeżeli mamy dekoracje, aranżacje domowe właśnie w stylu takim ludowym, to jajko będzie świetnie do tego pasowało. Tu taka ciekawostka, jajeczko ozdobione filcowaniem na sucho. Do filcowania na sucho potrzebna jest nam oczywiście forma z jajka styropianowego, do tego wełna czosnkowa, igły do filcowania i sobie nabijamy ten filc na to jajko. Ozdabiamy później różnymi wycinanymi kwiatkami, można z filcu. I to jest też fajna, taka ciekawa taka propozycja, też można różną taką kreatywnością się też wykazać. Następna technika, którą chcę pokazać, to technika pochodząca z Japonii. Nazywa się temari. Tą techniką żeśmy ozdabiały w klubie rękodzieła kule, ale również można tą techniką ozdabiać jajko. To jest bardzo ciekawa technika. Panie ulubiły sobie niektóre właśnie tą technikę, bo to jest naprawdę wzorów jest tysiące, każde jajko jest niepowtarzalne. Podstawą jest oczywiście jajko styropianowe, na które owija się nici do szycia, normalne, zwykłe nici do szycia, tak aby przykryć całe tło. I na tych niciach, używając ich jako kanwy, wyszywamy różne wzory. To są takie wzory geometryczne.
Jakby kogoś zainteresowała ta technika, proszę sobie zobaczyć w internecie technika Temari, jakie fantastyczne wzory można z tego zrobić. Ale dla początkujących to są właśnie takie jajko dla początkujących. Jak się kilka razy zrobi tą igłą pierwszą taką siatkę, to później już doskonale widać, jak można tam dalej coś robić. Następną techniką, którą chcę pokazać, jest bardzo łatwa technika, którą można zrobić z dziećmi, też na podstawie z jajka styropianowego. Po prostu zawijane kuleczki z bibuły i naklejane w dowolny wzór. Można sobie tutaj jakąś taką abstrakcję zrobić, a można też jakiś wzór wymyślony, czy napis. Też ciekawe, kolorowe, bardzo fajne jajko. Następne jajka, które chcę pokazać, to są takie bardziej strojne jajka. One stoją na takiej nóżce. Taką podstawkę też można kupić w internecie. Też to jest w zasadzie łatwa technika, ale troszeczkę bardziej pracochłonna, bo te wyciski z tych mas silikonowych, z tych foremek silikonowych jednak troszeczkę trzeba z nimi popracować. Też jajko pomalowane podkładem i na to naklejone takie barokowe troszeczkę, naklejone różne ornamenty z tej masy z foremek silikonowych. Również to jest ta sama technika, tylko inaczej zrobione. Spód jest wyklejony białą serwetką, białym ręcznikiem papierowym, białą serwetką, stąd te takie spękania. I to jest ta sama technika też. To są takie, też podstawka jest tylko troszeczkę ta nóżka większa, a kolor też tutaj jest dodany. Też taka barokowy sposób dekorowania. To samo z tym jajkiem. Również wyciski z mas silikonowych i przód ścięty i ozdobiony dekupażem. Też ciekawa propozycja, można to później również perełkami ozdobić, cekinami, jak to się komuś podoba. I podobne jajko również tą samą techniką, też dekupaż, tylko inna kolorystyka. Również tutaj jest naklejona taka cienka serwetka papierowa, stąd właśnie te wszystkie spękania, te nierówności i właśnie o to chodzi, żeby tych nierówności było jak najwięcej. I przechodzimy teraz do takich bardzo, bardzo strojnych jaj. To jest technika zwana kimekomi. Polega ona na tym, że na jajko styropianowe naciąga się tkaninę, jersey, bawełnę. Można to zrobić w dwojaki sposób. Albo przycina się jajko na cztery części i wtedy się wypełnia te części różnymi kolorami tkaniny.
Albo na dwie, na pół. Ja zaczęłam tak w ten sposób robić tutaj na pół, przecinać i również naciągać tkaninę na wierzch. Ważne jest, żeby to była tkanina elastyczna. Właśnie dlatego się nadaje do tego bardzo dobrze jersey, który się rozciąga, oraz taki welur rozciągliwy, sztuczny, który również można naciągnąć. Tutaj jest przecięte jajko po prostu na pół, znaczy na pół, nacięcie zrobione jest i w to jest włożone, naciągnięta ta tkanina. Tutaj jest zrobione takie troszeczkę z takim meandrem, takie zakrzywienia. I to jest jajko również naklejone, naciągnięte jest na to tkanina. Do tego są wykorzystane różne sznureczki i dekoracje z kwiatków z filcu i jakieś tam perełeczki, można do tego jakieś kolorowe koraliki. Również technika kimekomi, ale zrobiona z farbą, nie naciągnięta, tu nie ma tkaniny, tylko jest zrobiona dwubarwna pisanka, dwubarwne jajko i również do tego są wykorzystane różne sznureczki, kwiatki i inne ozdoby. Taką samą techniką kimekomi te jajeczka też są zrobione. Są kolorystycznie dobrane tkaniny, tu jest właśnie akurat welur elastyczny i do tego również sznurki, perełki i różne cekinki. Kolorystyka świąteczna, świąt wielkanocnych, podstawowa to właśnie żółcie, zielenie, i w tych kolorach się zazwyczaj dekoruje jajka. Tu jest taka trochę inna opcja, takie troszeczkę a la Fabergé, chociaż wiadomo, to nie jest Fabergé, ale też na bogato zdobione. Też foremki silikonowe i tutaj taki broszka z cekinami, z dżetami, żeby to tak wszystko błyszczało. Zazwyczaj jajka, takie błyszczące ozdoby robimy na święta Bożego Narodzenia, czyli dużo błysku, dużo koloru, dużo takiego świecidełek, a jajeczka wielkanocne są bardziej takie siermiężne, proste, ale można się również pokusić o takie bogato zdobione. Tutaj jest do tego jeszcze zrobiony taki frędzelek, też również i bogato udrapowana wstążka. W różnej kolorystyce. Tu jest właśnie zieleń z żółtym, tutaj jest też zieleń z żółtym, tutaj jest granatowy. Też można w różny sposób tymi strasami to dekorować i również różne broszki do tego wykorzystać, różne kamyki. Tu jest zrobione w kolorystyce czerwonej.
A ten motylek nawiązuje właśnie do świąt wielkanocnych, już taki wiosenny i pióreczko tutaj gdzieś tam ptaszek zgubił, piórko jest doklejone. Jeszcze ostatnia technika, którą chciałam pokazać, to jajko styropianowe, też owinięte z serwetką papierową, na to też wyciski z foremek silikonowych i to wszystko jest kolorem takim turkusowym i zrobione złocenia do tego miedziane, można zrobić złoto i również taka do tego oponka ze styropianu, żeby to kolorystycznie stanowiło całość i można było to razem tak wyeksponować. To jest część taka instruktażowa, znaczy instruktażowa, no taka poglądowa, którą chciałam pokazać dzisiaj, jakimi technikami można te jajka ozdobić, w co się można pobawić, jakimi sposobami. I teraz na zakończenie chciałabym pokazać taki krótki tutorial, jak zrobić bardzo szybko jajeczko ładne, efektowne i szybko je ozdobić. Pokażę teraz taki fajny sposób, ciekawy na dekorację jajka. Do tego jest potrzebne nam jajko plastikowe. Uwaga, ważne to, żeby to było jajko plastikowe, bo na jajku styropianowym nam po prostu to nie wyjdzie. Wiaderko z wodą, taka letnia woda, żeby była. I do tego jakieś stare lakiery do paznokci, które mamy w domu, które już nie używamy. Po prostu nalewamy na tą wodę. I to kilka kolorów, to taki, żeby był taki kolorowo, żeby one tak tutaj się na tej wodzie nam utrzymywały. Tak, pierwsza. I to takie różne można, różne kompozycje kolorystyczne tworzyć. Jakby kogoś interesowały takie rzeczy, właśnie dekoracji jajek takich styropianowych, różne sposoby, różne techniki, to również można sobie poszukać w internecie i również można próbować samemu w domu takie coś zrobić. Ważne, właśnie mówię o tym jajku plastikowym, bo miałyśmy taką przygodę właśnie w klubie Rękodzieła, robiłyśmy też takie jajeczka, próbowałyśmy tą techniką zrobić, ale no niestety jajka były styropianowe i nam to nie chciało osiadać. Ta technika się nazywa ebru albo marble też, również można taką nazwę spotkać. I po prostu różne dekoruje się, różne materiały można tym dekorować, bo można z tym zrobić jajka. Można również kartki papieru tym sposobem dekorować. To wtedy wychodzą takie fajne, kolorowe kartki do różnych tam technik wykorzystywane.
To akurat z tego chyba nam nic nie poleci. Zobaczymy. O, poleci troszeczkę. To różne arabeski, powiedzmy, takie techniki można tutaj, różne sposoby, różne nakraplać różnymi kolorami. I teraz możemy jeszcze spróbować takimi wykałaczkami sobie tutaj jakiś taki wzór ułożyć, ale to niekoniecznie, bo to wszystkie takie sposoby, takie rzucane na żywioł też fajnie, bardzo ładnie wyglądają. No i teraz spróbujemy, chwila prawdy, zanurzyć to jajeczko. Zobaczymy, czy nam to wszystko wyjdzie tak, jakbyśmy sobie tego życzyły. O, proszę bardzo. Mamy taką mozaikę z różnych, tu jest tak akurat przypadkowo różne kolory dobrane. Ten plastyk nam zbiera te wszystkie farby, te wszystkie kolory i można już teraz wziąć na przykład jeszcze sobie wykałaczki, można to porozciągać. To jest akurat dosyć duże jajko i można je zrobić, i trzeba było je zrobić na dwa razy. Bo takie mniejsze jajeczko jak zanurzymy, to i tego lakieru będzie więcej, to wtedy będzie tylko jeden tylko wzór i jedna strona tylko zabarwiona, a druga już nie trzeba będzie jej zrobić. O. I mamy część już tutaj takimi kolorami różnymi zrobione. Tu akurat takie kolory mam przypadkowe, a jeżeli ktoś chce się w to pobawić i chce to zrobić, żeby tak było ładne kolorystycznie, no to wtedy sobie dobrać takie lakiery, jakby pasowały. Zwykłe stare lakiery, bo tu próbowałam zrobić żelami, to te żele też opadają, a zwykły lakier robi takie właśnie, tak zatrzymuje się na tej powierzchni plastikowej. Życzę wszystkim rękodzielniczkom zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Nie wiadomo, jak to teraz będzie w tej naszej rzeczywistości, ale mimo wszystko życzę, żebyśmy się dobrze bawiły, żeby się nie zamartwiać, żeby poczuć tą wiosnę i pobawić się troszeczkę rękodziełem, próbować różnych technik, żeby było na tych naszych stołach kolorowo. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.